Benny Animations Polskie. To stało się kilka miesięcy temu. Jestem studentem drugiego roku i wracałem na stare śmieci w trakcie przerwy od zajęć na uczelni. Moje relacje z macochą nie były najlepsze, więc nie chciałem zostawać u ojca na wieczór. Zadzwoniłem do kumpla z liceum zapytać, czy mogę kimnąć u niego na chacie. Z mediów społecznościowych dowiedziałem się, że jest w mieście. Już wcześniej nocowałem u niego i wiedziałem, że mnie ugości, jeśli tylko się zgodzi. Mój znajomy, nazwijmy go Z, wyglądał na normalnego kolesia. Nie byliśmy najlepszymi przyjaciółmi ani nic z tych rzeczy, ale nawiązaliśmy bliskie relacje po szkole średniej. Od czasu do czasu wymienialiśmy wiadomości i bujaliśmy się razem, kiedy byłem w mieście. Wspominaliśmy stare, dobre czasy, orkiestrę i lekcje angielskiego. Uradował się na mój telefon. Z na ogół jest dość wesoły, ale tym razem był niezwykle podniecony, jakby trafił szóstkę w lotka. Nie zastanawiałem się nad tym długo. Powiedział, że mogę spać w pokoju gościnnym, a ja to przystałem. Kiedy dotarłem, dalej był tak podjarany jak przez telefon. Rzucał pomysłami na wieczór. Chciał jarać zioło, oglądać dziwne filmy i grać na konsoli. Jego starych nie było na chacie, a on miał zamiar skorzystać z okazji i jarać na potęgę. Byłem zmęczony podróżą, ale rzadko się widujemy, więc stwierdziłem, że mała integracja nie zaszkodzi. Graliśmy w Smash Bros., jaraliśmy topę, rozmawiając przez kilka godzin. Wszystko przeciągnęło się dłużej niż chciałem, ale to kupa frajdy, więc co mi tam. Było już późno, jakaś druga w nocy, kiedy zaczął zadawać mi pojebane pytania w stylu, czy kiedykolwiek zastanawiałem się, jak to jest kogoś zabić, albo czy sądzę, że ktoś by za mną tęsknił, gdybym zginął. Oprócz tego pytał o całkiem zwykłe rzeczy. Chciał wiedzieć, czy mam dziewczynę, czy poznałem jakiś nowy kumpli na uczelni i tym podobne. Jego zachowanie dawało mi do myślenia. Byłem zmieszany, ale dopiero po fakcie dotarło do mnie, że chodziło mu po głowie coś bardzo złego. Cały ten dziwny klimat sprawił, że zrobiłem się śpiący. Wyłączyliśmy konsolę i obaj udaliśmy się do piwnicy, gdzie mieścił się jego pokój oraz pokój gościnny. Powiedzieliśmy sobie dobranoc i poszedłem szykować się do łóżka. Miewam problemy ze spaniem. To bezsenność, która męczy mnie od jakiegoś czasu. Nie mogłem zasnąć od godziny, gdy nagle słyszę kroki na zewnątrz mojego pokoju. Ściany były dość cienkie, więc wyraźnie słyszałem kroki obok moich drzwi. Następnie Z wszedł po schodach na górę, a potem zbiegł z powrotem na dół. Najdziwniejsze w tym było to, że nie słyszałem odgłosu otwierania drzwi od piwnicy, które skrzypią, a poza tym światło było zgaszone, więc tym bardziej zastanawiało mnie, co on kombinował.
Usłyszałem, jak wrócił do pokoju, ale coś nadal tu nie grało. Odkąd spotkałem go tego wieczoru, zachowywał się zupełnie inaczej niż zwykle. Postanowiłem poszperać w sieci i sprawdzić, czy nie ma tam nic podejrzanego. Na pierwszy rzut oka wszystko wydawało się w porządku, aż natrafiłem na Tumblr podlinkowany do jego nieaktywnego konta Twitter, które znalazłem na swojej liście kontaktów. Znajdowały się tam rysunki okaleczonych zwłok zarówno ludzkich, jak i zwierzęcych, linki do podejrzanych stron, których nawet nie miałem odwagi kliknąć, historie o morderstwach, kanibalizmie, nekrofilii i torturach. Poza tym roiło się od fotek broni palnej, noży, siekiery, które po bliższym przyjrzeniu się wyglądały, jakby były zrobione w jego sypialni. W ostatnim poście sprzed tygodnia napisał, że chciałby znaleźć jakiś łatwy cel, na przykład bezdomną osobę. Ciarki przeszły mnie po plecach. Wiedziałem, że zamierza coś odjebać. Pewnie poszedł na górę zamknąć drzwi. Po cichaczu spakowałem rzeczy i otworzyłem małe okno znajdujące się pod sufitem. Desperacko próbowałem przecisnąć się przez otwór okienny. Kiedy wystawiałem już nogi, Z otworzył drzwi. Było ciemno, ale światło latarni zapewniało dobrą widoczność. Spostrzegłem, że trzymał w ręku coś długiego, najprawdopodobniej nóż. Milczał, nie odezwał się słowem. Odwróciłem się, wskoczyłem w auto i pognałem do domu mojego ojca. Od razu zablokowałem go wszędzie, gdzie się dało i powiadomiłem policję. Powiedzieli mi, że nie mogą nic zrobić, ponieważ spluwy są zarejestrowane na jego ojca, a on jeszcze nie popełnił żadnego przestępstwa. W każdym razie poinformowałem pozostałych kumpli z ogólniaka, żeby mijali go szerokim łukiem. Od tamtej pory trzymam dystans, kiedy spotykam kogoś nowego. Fakt, że ktoś, kogo poznałem tak dobrze, mógł okazać się moim oprawcą, odbił się na mojej psychice. Nie wiem, co obecnie robisz, Z, i nie jestem pewien, czy chcę to wiedzieć, ale mam nadzieję, że się leczysz. Benny Animations Polskie.